Mój misiu ze mną przejechał moją smutną drogę, jak zapukano do naszych drzwi. Mieszkaliśmy na Marszałka Focha w Poznaniu i weszło dwóch panów w mundurach i nakazali, żeby się ubierać, opuszczać mieszkanie. To było bardzo zimno, zima. No, moja mama była bardzo zrozpaczona, bo wiadomo, trójka małych dzieci, jeden brat dorosły i wtedy nas zabrano do samochodu na dół. Oczywiście ja wyszykowałam sobie bardzo moją dużą lalkę, ale jeden z tych panów podszedł i powiedział, że nie, że tej lalki nie będę zabierać, tylko mogę co innego. No więc wzięłam sobie tego misia. Poszedł do szafy, otworzył szafę i włożył do siatki buty ciepłe i miskę smalcu. I to mi dał do ręki. No ja jeszcze nie wiedziałam, co nas czeka. Zawieziono nas na główną do obozu. Tam do takiej dużej hali spaliśmy na słomie, na betonie. Na drugi dzień dano nam trochę gorącej kawy, kawałek chleba. I tam byliśmy chyba z miesiąc w tym obozie. I do pociągu nas wytransportowano i jechaliśmy pociągiem nie wiadomo gdzie. Na stacji, ja już nie powiem jakiej, bo nie wiem, wysadzono nas tylko dzieci i mamy, a mężczyźni zostali w pociągu, nie wolno było im wyjść. Było bardzo dużo Niemców na dworzec i tam nam dano gorącej kawy czy kawałek chleba i jechaliśmy dalej. Dojechaliśmy do stacji, to się nazywa Miechów. To jest od tej wioski, gdzie nas zawieziono, 10 kilometrów. To były sanie, koniki i przywieziono nas do tej wioski. To była wioska dla nas bardzo taka... Pierwszy raz widzieliśmy coś takiego. Domki kryte słomą, biednie. Dano nam taką, ja będę mówić, jak tam mówili, taką izbę. W tej izbie był taki wielki piec, że moja mama tylko siedziała i płakała, bo nie mogła się odnaleźć, co teraz będzie. Nie mieliśmy nic do jedzenia, ale ludzie bardzo biedni zaczęli nam znosić trochę chleba, mleka, mąki. <laughs> Z tym, że były kłopoty, bo moja mama była nauczona innego życia, a tu musiała się w to wszystko wrobić. Nie było bardzo wesoło, bo było głodno. Do szkoły chodziłam.
Nie miałam takiego odpowiedniego ubioru, bo dużo żeśmy nie zabrali, ale gospodynie miejscowe na drutach jakieś porobiły pończochy, coś, żeby było ciepło. I właściwie to ja się już tam przyzwyczaiłam do tych warunków, bo już później było trochę lepiej. Ale się okazało, że przyszedł nakaz, że będą nas wywozić do Niemiec. Znowu płacz, lament. Mój brat najstarszy już się ożenił, jego zostawili, a mamę z trojgiem dzieci do Niemiec. Zawieziono nas do Krakowa, do obozu. Tam byliśmy jakiś czas. No i znowu rozpacz, co będzie. I zatransportowano nas na stację do bydlęcych wagonów. Tam nas zamknięto, też była słoma, dużo ludzi płakali, gdzie jedziemy. Pamiętam, że na pewnej stacji było takie bombardowanie, że nas zostawiono i wszyscy Niemcy pouciekali. Jak już to się przestało, przyszli, patrzyli, kto jeszcze żywy. Kto umarł, to go... My jako dzieci to na to patrzyliśmy. I po drodze było takie coś, że spędzono nas do takiej wielkiej hali i tam zaczęto nas numerować. Mogę pokazać? To jest to zdjęcie. To jest ten numer, który każdy miał. I tam ciekawe, ja sobie tak dzisiaj myślę, zabrano nam wszystkie rzeczy, przeglądano głowy, ale te rzeczy wróciły do nas. Zapakowano nas znowu w te bydlęce wagony i żeśmy jechali, ja nie wiem jak długo, bo jako dziewczynka to ja tego nie kojarzę. Zawieziono nas do Niemiec, do takiej wioski, ona się nazywa Erda. I tam zaczęli przychodzić gospodynie, gospodarze, kogo gdzie zabiorą. Mojego brata zostawiono, miał 16 lat. Tam, gdzie byliśmy. Mój brat, który miał 7 lat, został z mamą, a po mnie przyszła Niemka, która powiedziała, że mnie zabiera. Było dużo płaczu, nie mogłam się z mamą.
Ale jakoś to wszystko nade mną czuwało, że trafiłam w dobre ręce. Ta Niemka mnie przyprowadziła do domu. Obok była Rosjanka, która trochę umiała po polsku. Przyszła i mi tłumaczyła, że mam nie płakać, mam się nie bać, bo tu będę miała dobrze. Że brat zostaje w tej samej miejscowości, a mama z moim bratem jedzie 7 kilometrów dalej. I że w niedzielę będziemy mogli z bratem do niej chodzić, tylko w niedzielę. No i ta, mogę mówić Niemka czy pani, nie wiem, wykąpała mnie, dała mi jeść, zaprowadziła mnie do góry do pokoju. Jak zobaczyłam ten pokój, to czyste łóżko, to mi się przypomniał dom rodzinny, jak to było. Zmówiłam pacierz, położyłam się, a ona podeszła do mnie i mnie pogłaskała. Więc wtedy ja już wyczułam, że ta Rosjanka chyba mówiła prawdę, że ja tu będę miała dobrze. I muszę powiedzieć, że ja tam będąc nie wiedziałam, co tu się w Polsce dzieje, jakie tu były okrucieństwa, ale jako dziewczynka ja trafiłam do dobrej rodziny. Ja bym zgrzeszyła, jakbym powiedziała, że ja tam u nich miałam źle, bo ona kazała mi mówić mama, temu Niemcowi tata, zabierała mnie z sobą, ubiór mi kupiła swój, a ten, który dała mi mama, to powiedziała, że jak będę chodzić w niedzielę do mamy, mam się w to ubierać. I tak to było. Moja mama źle trafiła, bardzo niedobrze miała. Do czasu, aż się zaczęła wojna kończyć i nas wyswobodzili Amerykanie. I przyszło takie ogłoszenie, że wszyscy, co są, mają się szykować, bo będą nas wszystkich brać, kompletować do takich, to były takie koszary niemieckie. I tam były różne narodowości. I wtedy, no, powiem, że ta Niemka bardzo płakała, prosiła moją mamę, żeby mnie zostawiła. Mama powiedziała, że nie, mowy nie ma, żeby mnie zostawiła. I tu się zaczęła znowu tułaczka, bo dano nam taki wózek o 4 kółkach, tam te bagaże i jedziemy, jedziemy pieszo, idziemy, idziemy. Za jakiś czas trochę samochodem nas podwieźli i przywieźli nas do obozu, to był Ecel Kolm. Tam nas wszystkich zamknięto. Szkoła powstała, kościół, harcerstwo. I ja tam uczęszczałam do 4. klasy. I tam powiedzieć, że oni dawali nam jedzenie dobre, opieka była lekarska też. Ale ciągle były te myśli, co będzie dalej z nami wszystkimi, bo to nikt nic nie wiedział. I pewnego dnia ogłoszenia wiszą, że możemy wracać do Polski albo gdzie kto chce sobie wybierze. Moja mama zdecydowała się, że jednak trzeba wracać do Polski. No i tutaj znowu, jak to się mówi, zaczęła się tułaczka, bo pokonywaliśmy tą drogę bardzo dużo pieszo. Nieraz podjechały samochody, gdzie nas trochę podwieźli, były jakieś przystanki. Znowu było głodno, znowu był strach, gdzie my właściwie będziemy. I się okazało, że na tą ostatnią trasę podstawiono samochody, załadowano nas wszystkich i przywieziono nas do Szczecina. I tutaj ta wędrówka, ta tułacza już by się zakończyła, ale to się potem zaczął już inny etap życia, który żeśmy weszli, dostali bilety do Poznania. Przyszliśmy w naszą dzielnicę, domu nie ma, nic nie ma. Mama źle trafiła. Mama trafiła do takich Niemców, którzy mamy bardzo wyzywali od polskiej świni, nie dawali jej jeść. Mój brat był też bardzo głodny. Jak ja szłam w niedzielę, to ci moi, co ja u nich byłam, to dawali mi dużo jedzenia i ja mamie zanosiłam.
I ten mój Niemiec, on chyba należał do jakiejś organizacji, bo się wystarał, że mamę stamtąd zabrano, bliżej. To już miałam 5 kilometrów z bratem do chodzenia. I tu już się mamie poprawiło, tu już miała lepiej do zakończenia tej wojny. Także oni nam dużo właśnie, no dużo mamie zwłaszcza też pomógł, bo tam moją mamę by wykończyli.
To niezwykła historia jest.
Ona była głodna, musiała ciężko pracować. A ona była tego nie nauczona, bo ona miała dobre życie przed wojną.
Może pani teraz pokaże te przedwojenne zdjęcia.
Dobrze się powodziło.
W skrócie powie, co to jest na nich.
A tu to jest zdjęcie moja mama, to jestem ja, mój brat i brat u Komunii Świętej, co był. To było na Marszałka Focha.
Niech pani tego misiaczka od razu do piersi sobie i pokaże zdjęcia.
<laughs> Dobra.
Teraz może być niżej. Dobra, dobra.
A ten misiu to przeszedł ze mną całą drogę, tą tułaczą. I ja nieraz sobie do niego popłakałam, porozmawiałam, powspominałam i mam go do dzisiaj i przeznaczę go wnuczce, bo ona go chce na pamiątkę.
No pięknie. I jeszcze, niech pani go trzyma, tak? Chociaż to jest drugorzędne, wiesz co.
To, ale to jest ładne, bo to jest.
Dobrze.
A to jest, może teraz to ta legitymacja pokazać?
Tak, tak.
To jest ta legitymacja harcerska w Niemczech. To było królowej Jadwigi. To należałam tam do harcerek. Poszyli nam mundurki. Wszystko miałyśmy. To ta UNRRA amerykańska to wszystko zdziałała.
A kto zarządzał tym obozem powojennym?
No, Amerykanie.
Amerykanie.
Tak. I tam chodziłam do szkoły. To jest zdjęcie właśnie mojej klasy, co właśnie tam chodziłam do szkoły. Bardzo było dobrze. No ale to długo nie trwało. Należałam do chóru kościelnego. Ja się lubiłam wszędzie udzielać. Byłam taka aktywna. No. To jest świadectwo moje z tej Uliny na wysiedleniu. Ono jest spisane po niemiecku i po polsku. Prace ręczne mam dostateczny wynik, dlatego że było 10 kilometrów do miasta i moja mama nie miała tych pomocy, które ja potrzebowałam do szkoły. I stąd jak zaszłam na lekcję, no to nie byłam przygotowana. I stąd dostałam stopień dostateczny. To jest kartka pisana przez moją mamę do mojego brata, do Uliny, bo on tam został. Pisała właśnie z Niemiec do niego. Tu się trochę poużalała, ale niedokładnie, bo się bała, nie? Ale z tego pisma można było wywnioskować, że się użaliła, że miała bardzo źle.
Oj, a to jest zdjęcie mojej mamy, babci, bo moja mama urodziła się w Zakopanem. I moja babcia pochodzi z Zakopanego. To jeszcze taki strój ma właśnie ten. Ale mama ją wzięła do Poznania i jest w Poznaniu pochowana na Górczynie. Tu zmarła. To jest moje zdjęcie z czasów okupacji z Komunii Świętej. Tylko mam takie jedno, bo to była bardzo, bardzo biedna komunia. To był tylko chleb, trochę masła i po komunii. Nie było.
To było na wysiedleniu w Polsce.
Na wysiedleniu, w tej Ulinie Wielkiej.
Dobrze?
To były te biedne czasy. To już pokazywałam, to zdjęcie właśnie z tych dobrych czasów. A to jest zdjęcie już po wojnie. Tu już jestem taki panienka.
Która?
Ta, tu moja mama, moja bratowa, mój brat. To już tu się tak zaczynało to życie takie trochę lepsze.
Dobra. Na koniec może pani coś by chciała jeszcze powiedzieć o tej całej wojnie.
Co bym chciała powiedzieć? Chciałabym powiedzieć to, że tak, jak będąc w tej Ulinie Wielkiej, to poznałam takie życie wiejskie, dobrych ludzi. A muszę jeszcze powiedzieć, że po 50 latach mój mąż mnie tam zawiózł, bo bardzo chciałam tam pojechać. Ale jak zajechałam, to dużo już tych roczników nie żyło. Zabrałam 25 zniczy, poszłam na cmentarz, nazwiska znałam i przy każdym grobie podziękowałam. To za chlebek, to za masło, to za to, za to.
Zatem
I ugościła nas bardzo rodzina, która pamiętała moją mamę, mnie jako dziewczynkę. No i tam takie były różne opowieści. Wyszliśmy z kościoła, podszedł do męża taki pan, żałowałam, że nie zapytałam nazwiska, i mówi tak, pan jest mężem tej pani, a mój mąż mówi tak. A on mówi, wie pan co, ona chodziła do nas na jabłka. Bo to się chodziło, nie? Tam, to za. A jak wyszłam za stodołę i tak sobie wspominałam i mówię do tej gospodyni, że tam w skałkach pasłam krowy z Hanią Wilczyńską i piekłyśmy sobie ziemniaki i tak było fajnie.
Ja mówię, ty zobacz, tam stoi krowa. A ona mówi, chyba nie ta 60-letnia. <laughs> To były takie wesołe wspomnienia. Ale wychodząc, ja wszystko tam opowiadałam, bo pamiętałam. I mówię, tu był taki dom naprzeciw i tam miałam koleżankę, do której chodziłam i tam zawsze dostałam jeść. A za płotem stała taka starsza pani i mówi, tą koleżanką to jestem ja. Więc ja podbiegłam do niej, ją ucałowałam, uściskałam, popłakałyśmy się. No i oczywiście mój mąż znowu miał, bo na drugi rok go namówiłam, że znowu pojechaliśmy do tej mojej koleżanki tam. Ona już nie żyje, ale żeśmy sobie wspominały. I to takie właśnie wspominki już trochę lepsze, nie? Nie takie tragiczne. Ale mówiąc jeszcze o tej wiosce, to naprawdę to byli bardzo biedni ludzie. Oni mieli jedną krówkę, jedną kózkę, ale gdzie by pan nie zaszedł, jak ja szłam ze szkoły, to drzwi otwierały gospodynie i mnie wołały, czy już jadłam obiad. Ja mówię, że nie, bo idę dopiero do domu. To dostałam obiadu, jeszcze do domu w siatkę coś przynosiłam. Zawsze.